I've got visual on multiple hostiles in a roof south of LRP Butler. Might be the AQI headquarters you're looking for. Roger that. I'll send in third squad to clear them out.
Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich serdecznie, z tej strony kłania się nisko kapitan Rutain i zapraszam na kolejny odcinek serii gry, na które warto zerknąć. O grze, o której dziś będziemy rozmawiali, wspominałem już wielokrotnie. Myślę, że żaden miłośnik milsimów, taktycznych gier FPS, symulatorów pola walki nie może przejść obojętnie wobec tego tytułu, szczególnie po obejrzeniu dzisiejszego gameplaya. Jest to nowy gameplay. Długo, długo, długo była cisza o właśnie Six Days in Fallujah, a wczoraj wypłynęły nowe gameplaye. Ja niestety nie miałem przyjemności zagrać w tą grę, <laughs> no za wysokie progi na lisie nogi, ale oczywiście posiłkowałem się tym, co mogłem znaleźć w internecie, a znalazłem tego sporo. Moi drodzy, a co jest najciekawsze w tej grze? Ja tutaj od razu przejdę, ja nie będę rozwlekał tego materiału. Co jest najciekawsze w tej grze, to to, że jest to gra bazowana na faktach. Tak jak dobry film wojenny bazowany jest na prawdziwych wydarzeniach, tak i ta gra jest bazowana na faktach. O czym warto jeszcze wspomnieć i o czym warto pamiętać, to sformułowanie architektura proceduralna, moi drodzy, bo ta mechanika zapewni wam to, że nawet grając jedną misję w kółko nie będziecie się nudzić. Wróg będzie gdzie indziej, budowa i rozmieszczenie pomieszczeń, wszystko się zmieni, wnętrze pomieszczeń również się zmienia. AI z tego, co wszyscy opisują, jest brutalne, jest nieprzewidywalne, potrafi nas zaskoczyć, potrafi nas oflankować, potrafi nas przygwoździć, a co jeszcze potrafi dołączyć do walki, czyli jeżeli przejdziecie w rejon walki i tam załóżmy inne AI, żołnierze przeciwnika usłyszą, że coś się dzieje, zaczną was flankować, zaczną zachodzić was z drugiej strony, zaczną do was strzelać, zaczną was atakować, a potrafią też uciekać i się wycofywać. Także AI podobno jest na najwyższym poziomie. Ja jeszcze nie miałem szansy tego sam ocenić, ale jeżeli byli żołnierze Marine Corps, którzy brali udział w tej bitwie, grali w tą grę, inni żołnierze US Army grali w tą grę i wszyscy mówią jedno, że gra przyprawiła ich o ciarki, gra ich wystraszyła, gra sprawiła to, że wspomnieniami powrócili do tamtych dni, to myślę, że chyba coś jest na rzeczy, moi drodzy. W żadnej innej grze nie poczujecie się tak jak na polu walki, nie w ten sposób. Ta właśnie gra Six Days in Fallujah miała na celu właśnie to spowodować. Pewnie też i dlatego była tak mocno bojkotowana, tak mocno blokowana w Stanach Zjednoczonych przez wiele, wiele lat. No w końcu wychodzi. Ja już też myślałem, że coś się stało, bo mówię, kurczę, no gdzie jest Six Days in Fallujah? Nic się nie pokazuje, nic się nie pokazuje. Ale twórcy, jak widać, pracują, naprawiają błędy, naprawiają wszystkie błędy, które zostały im zasugerowane przez, powiedzmy sobie, No i muszę powiedzieć, że naprawdę wygląda ta gra niesamowicie. Dźwięk jest wręcz, ja nie wiem jak to określić, ale takiego dźwięku nie słyszałem, no chyba że w rzeczywistości. Zwróćcie uwagę sami, powiedzcie, co myślicie, jak to brzmi, o głosy wystrzałów, otoczenia. To naprawdę sprawia, że czujemy się jak na polu walki. Wierzcie mi, wiem co mówię, naprawdę ciary przechodzą, jak się gra w tą grę, jak się ją ogląda, jak się jej słucha. Więc myślę, że będziemy mieli świetną zabawę tutaj na najbliższe lata. Posłuchajcie sami.
Coming to you. Gunbird is hurt, bandaging.
Hey boys, call if you need help. I'm working internal staircase.
Zapytacie zapewne o broń i wyposażenie. Broń i wyposażenie jest bazowane na tym, czym dysponowali żołnierze w tamtym czasie, czym dysponowali właśnie żołnierze w tej bitwie, więc nie spodziewajcie się tutaj tony oporządzenia, tony jakiegoś modyfikacji. Dostaniecie to, co miał żołnierz w rękach i będziecie szli door to door, czyli drzwi do drzwi, czyszcząc, zdobywając kolejne pomieszczenia i umocnienia wroga. Także moi drodzy, ja myślę, że żaden, żaden miłośnik milsimów koło tej gry przejść obojętnie nie może. Dzisiaj taki trochę luźniejszy materiał, nieskryptowany, nieopisywany, ale zobaczyłem ten film, mam mało czasu, mówię, muszę nagrać materiał. A jak wygląda gra? Przecież nie będę wam mówił, jak wygląda. Dodam tylko jedno, że jest coś takiego jak przystosowywalność oczu do ciemności. I gdy zaglądacie do pomieszczenia, w którym jest ciemno, tam jest przeciwnik, wy go nie widzicie, on was już. Tak, wasze oczy potrzebują czasu, żeby się do tej ciemności dostosować i to właśnie jest też w tej grze. Także no, ja nie mogę się doczekać. Nie wiem, czy słychać ten hype w moim głosie, ale naprawdę ja czekam i czekam na tą grę i już po prostu nie wytrzymuję. To jest chyba najbardziej oczekiwana gra przeze mnie w tym roku, moi drodzy. Dobra, słuchajcie, ode mnie to już wszystko. Mam nadzieję, łapki pod filmem zostaną. Jest to dla mnie wskaźnik tego, że wam się filmy podobają, ale też pomaga to w tym, żeby gdzieś ten kanał się rozwijał, żeby te filmy gdzieś szły. No przecież nikt na polskim YouTubie nie przedstawia wam gier milsimowych, taktycznych gier FPS. No to gdzie? Tylko u kapitana. I oczywiście, słuchajcie, jeżeli szukacie gry Hell Let Loose i Squad, żeby kupić ją taniej, to mam dla was kody zniżkowe, linki, wystarczy, że użyjecie ich, one są w tej chwili w opisie filmów, więc zapraszam do Six Days in Fallujah też będą, moi drodzy, więc warto trzymać rękę na pulsie, warto śledzić kanał, warto z nim pozostać. No i oczywiście bardzo, bardzo dziękuję wszystkim wspierającym kanał, naprawdę jesteście wielcy, moi drodzy. Pozdrawiam również naszych Discordowiczów, Strefa Działań Wojennych rozwija się, super ludzie, super atmosfera. Zapraszam wszystkich serdecznie. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia. Hej.